Halo, cześć! Nazywam się Maria Konarowska i chciałam Cię zaprosić na cykl programów pod tytułem Mam tak samo jak Ty. I co jest tu najważniejsze akurat e, w tym kontekście, to to, że jestem mamą. Jestem mamą e, bardzo wesołej, rezolutnej dziewczynki o imieniu Gaja. E, I Gaja ma już, słuchajcie, rok i cztery miesiące. Jak to leci. E, jestem mamą. I tak, dobrze widzisz, e, jestem totalnie, mam mokrą głowę w ogóle, <laughs> przede wszystkim od tego zacznijmy. E, z tyłu jest bałagan, chowam się w jedynym pokoju, w którym nikogo nie ma. I być może y, nie powinno się tak zaczynać nagrania, ale cykl Mam tak samo jak Ty powstał, powstaje dlatego, żebyśmy, mamy małych dzieci, zrozumiały, że każda z nas ma tak samo. Co oznacza czasami brak czasu na to, żeby ułożyć włosy, żeby znaleźć perfekcyjny moment na zrobienie czegoś, tak jak ja się starałam od dwóch tygodni nagrać ten, y, to zaproszenie dla Was, ale po prostu nie miałam momentu takiego na to, żeby się ubrać, umalować, uczesać, ustawić kamerę, światło yy, i żeby mnie Gaja nie odciągnęła od tego, albo żeby coś się nie wydarzyło, albo żeby nie trzeba było zrobić tego, tamtego i tak dalej. Wierzę w to, że jesteście Wy tam po drugiej stronie też takie same dziewczyny, które po prostu radzą sobie z rzeczywistością taką, jaka jest i wyciskają z niej to, co mogą najlepszego. I tak, siedzę w pokoju zawalonym ciuchami, nieumalowana, nieubrana i witam Was w moim, e, mogę to tak nazwać chyba, w moim programie Mam tak samo jak Ty, gdzie podzielę się z Wami mm, nie tylko moimi doświadczeniami jako mamy, ale też podzielę się z Wami wiadomościami, które piszecie do mnie na Instagramie. Zapraszam na mój Instagram. I tam też jest bardzo dużo właśnie materiałów na temat mojego macierzyństwa. I tam mam największy kontakt z dziewczynami, z innymi młodymi mamami. Niekoniecznie już tylko młodymi, ale mamami e, małych dzieci. Co my będziemy tu robić? Może zróbmy tak, że ja doprowadzę się do porządku i wtedy e, przejdziemy do sedna. Natomiast chciałam to po prostu już zacząć, bo tak to bym tego nigdy nie zrobiła. Bardzo się cieszę, że jesteście tu z nami, ze mną. <laughs> Zaraz wracam.
No ja akurat na spacerze, więc mam chwilę dla siebie, co oznacza sprzątanie, ogarnianie domu, zabawek. No takie, wiecie, spa, mom life. No i mam mm, godzinkę z hakiem, więc, e, ale zaraz, bo jeszcze muszę tak e, posprzątać, pozmywać, zrobić obiad. E, kurczę, to kiedy ja te włosy wysuszę i skończę te, to nagranie? No bo potem jak Gaja przyjdzie, to będzie trzeba ją przebrać, e, nakarmić, e, bawić się z nią. Mhm. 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 Dobra, jakimś cudem udało mi się wszystko zrobić. To jest kalafior. Prawda, jest bałagan wszędzie, ale ziemniaki upieczone. Oktawian będzie miał co jeść. A, jeszcze dla Gai muszę zrobić. Coś z tego kalafiora zrobię. No ale idę nagrywać dalej. No dobra, to mam chwilę już, żeby nagrać. Jesteście? Dobra, już idę. Dobra, sytuacja opanowana. Tak? Okej. Okej. Już się wmontuję tutaj. I idę. Okej. Dobra. Założyłam różową sukienkę, bo to jest coś, czego się nauczyłam od moich bardziej doświadczonych koleżanek, że jeżeli jesteś zmęczona, to musisz założyć jakiś bardzo taki e, jasny albo w ogóle kolor. I wyglądasz podobno lepiej. No więc się stosuję. Kochane moje, tak naprawdę no to ja trochę, mm, trochę oczywiście ubarwiłam e, to moje umęczenie się tym, e, że mam tyle do zrobienia i ja zdaję sobie sprawę z tego, że my wszystkie to robimy i że to jest normalne. Mm, ale też wiem, że bardzo dużo z nas, bardzo dużo z Was e, ma problem z tym, żeby, mm, żeby zaakceptować tę wersję macierzyństwa, która jest y, wasza, bo myślicie, że ona jest jakaś nie taka.
I ja tutaj jestem po to, yy, taki sobie założyłam cel, taką mam misję, żebyśmy się trochę zjednoczyły w tym, znormalizowały to takie, nie wiem, jak to ubrać słowo, żebyśmy znormalizowały yy, bycie mamą w takim kontekście, że to jest po prostu potwornie trudna robota. Robota, tak, robota. To jest yy, to, że urodziłam się kobietą, to, że jedną z moich funkcji e, jest to, że ja mogę urodzić dziecko, wcale nie znaczy, że y, wiem, co później <laughs> zrobić bardzo łatwo i przyjemnie. Wynosić dla, dla mnie przynajmniej było, to był najlepszy czas mojego życia. Po prostu kocham być w ciąży. Ale później dzieją się takie rzeczy, o których słyszałam, które nawet widziałam, ale póki samemu się tego nie doświadczy, to nie można się w ogóle wypowiadać. Kiedyś moja siostra coś chciała, swoje pierwsze dziecko chciała jakoś tak bardzo owinąć w szaliczek i Zosia nie chciała i ja do Zosi się zwróciłam tak: Zosieńko, no zobacz, mama histeryzuje, a moja siostra z taką miną lwicy mówi tak: nie masz dziecka, to się nie wypowiadaj. I tyle, ile ja razy po prostu panikuję na temat teraz Gai, ubioru i dopiero teraz mogę powiedzieć, że ją rozumiem, e, też jest właśnie dla mnie dowodem na to, że tylko mama zrozumie drugą mamę. Nie ma innej opcji, nie ma innej możliwości. Można się domyślać, można spekulować, ale mm-mm. I mam tak samo jak Ty, w ogóle ma ten tytuł z tego powodu, że ja dostałam tak niezliczoną ilość wiadomości pod tytułem jeju, jak dobrze, że masz tak samo, ja mam tak samo jak Ty, jak dobrze, że nie jestem jedyna, jak dobrze, że nie tylko ja tak mam. E, I pomyślałam sobie, że ym, w pewnym etapie ja bym potrzebowała, na pewnym etapie macierzyństwa, na samym początku potrzebowałabym, żeby mi ktoś powiedział, że bez względu na to, co ja robię, jest okej. I powiem Wam teraz, przy tym pierwszym odcinku, powiem Wam teraz historię um, momentu, w którym przestałam na chwilę, bo to wraca jak bumerang, na chwilę się martwić i denerwować, czy robię coś nie tak. Gaja była malutka, ona miała około dwóch miesięcy, no i tam już przeszły te, czy trzech nawet, przeszły te takie najgorsze kolki, jakieś w ogóle gazy brzuszka, że płakania w nocy i zaczęły się takie, no i zaczęły się inne problemy, które, jak wiadomo, wyszukiwałam w internecie, pytałam innych kobiet, innych mam, dostawałam też tak zwane dobre, nieproszone rady. I ilość wykluczających się, weźmy na przykład smoczek. Wszystko ok?
Okej. Weźmy na przykład smoczek. Gaja nie chciała smoczka. I ja nie wiem dlaczego, naprawdę nie wiem dlaczego, nie pytajcie mnie dlaczego, ja miałam jakieś zafiksowane, że ten człowiek mały powinien ssać smoczek i to jest dla niego dobre. Nie wiem, skąd mi to przyszło, no ale ona nie chciała ssać tego smoczka i ja po prostu się zastanawiałam, jak to zrobić, żeby ona ssała ten smoczek. No i się pojawiły różne właśnie e, różne sugestie. Smoczek? Smoczek to jest najgorsza w ogóle wróg, to jest jakaś sztuczna sytuacja, to w ogóle absolutnie żadnego smoczka. No jak to nie chcesz ssać smoczka, to ty będziesz miała straszny problem, żeby ona zasnęła, a on przecież bez smoczka to ona nie zaśnie. Smoczek nigdy, smoczek tylko na samym początku, potem smoczek bye. Nie no kochana, bez smoczka to w ogóle ty wiesz, no do piątego roku życia to smoczek jest wtedy, wiesz, żeby tylko uspokoić, to tylko i wyłącznie smoczkiem. Bez smoczka sobie nie dasz rady. Smoczek, najgorsze zło. No i tak mogłabym, wiecie, ee, mogłabym tak bez końca. Wtedy sobie uzmysłowiłam, że przecież Gaja nie chce tego smoczka. I to nie jest tak, że ona to ma przemyślane, tylko po prostu instynktownie nie chce smoczka. I może to jest dziecko, które po prostu nie chce smoczka. Stwierdziłam, że ja po prostu posłucham swojego dziecka i zobaczę, co się wydarzy. Przestałam jej pchać ten smoczek do buzi. Ona była bardzo zadowolona, usypiała, wszystko było w porządku, po prostu nie potrzebowała smoczka. I te wszystkie dobre rady, te wszystkie generalizujące, oceniające, czy robisz coś źle, nieprawidłowo, nie tak jak trzeba, po prostu trzeba sobie wsadzić i spojrzeć na to dziecko, które jest przed nami. Spojrzeć na nie. Ja spojrzałam na Gaję, zabrałam ten smoczek, wyrzuciłam go w ogóle do śmieci i poczułam taką ogromną ulgę. Gaja od razu w ogóle zasnęła. Naprawdę wtedy zrozumiałam, że nie ma idealnej wersji mat- matki, macierzyństwa, wychowywania dzieci, em, karmienia dzieci, kładzenia ich spać, e, dobierania zabawek i tak dalej. Po prostu trzeba albo o nich zapomnieć, albo wziąć je pod uwagę i zastosować kilka wersji i zobaczyć, która Wam najbardziej, która mi najbardziej pasuje. E, ale na pewno jednej rzeczy nie robić, to znaczy nie stresować się. Nie stresować się i nie wymyślać powodów, dla których wasze dziecko, dla których moje dziecko e, robi coś nie tak. Ono jest za małe, żeby zrobiło coś nie tak. Ono, ono robi i jest, bo jest i bo robi. Nie ma takiej opcji, żeby ona zrobiła coś nie tak. Ja pamiętam, że wtedy Właśnie ogarnął mnie taki spokój i poczułam, e, to była jedna z niewielu chwil, <laughs> chwil w macierzyństwie, w której poczułam naprawdę ogromny spokój i zaufałam tej sytuacji. To nie jest nienormalne, że my jako mamy, zwłaszcza pierwszego dziecka, jesteśmy totalnie zagubione. Nie wiemy, co robić i szukamy odpowiedzi u, u innych. Ale najlepiej, żeby ograniczyć to grono szukania odpowiedzi do swoich najbliższych, em, a już na pewno, żeby nie słuchać tych cioć dobra rada, które, e, które niepytane e, po prostu na spacerze zobaczą dziecko ze smoczkiem i powiedzą, hmm, smoczek, no to będzie problem ze zgryzem. To trzeba od razu wyrzucić do umysłowego kosza, po prostu się uśmiechnąć i nic nie powiedzieć. Na pewno się tym nie przejąć. To jest właśnie mój taki, taka moja prośba do nas, kobiet, żebyśmy sobie tego nie robiły. Żebyśmy po prostu, choćby nie wiadomo jak nas pchało do tego, żeby pouczyć drugą matkę, kobietę. Po, nie, jeśli nie pyta, nic, nie mów nic. Bo możesz naprawdę zniszczyć e, to powolne budowanie jej własnej wartości jako matki, jako kobiety, e, tej stabilności decyzyjnej w tym obszarze. To jest naprawdę tak łatwo zrobić. Po prostu trzeba się zamknąć. Jedyne, czego ja pamiętam na samym początku, potrzebowałam tak naprawdę i nie miałam zielonego pojęcia o tym, to było wysłuchaniem tych moich, a ja nie wiem co robić, czy to, czy tamto, czy siamto, po prostu wysłuchanie tego i wspieranie mnie w zaufaniu do siebie. I uważam, że język do matki powinien wychodzić tylko i wyłącznie z miejsca wsparcia. Tylko i wyłącznie. Ale zrobiło się jakoś strasznie poważnie, a ja nie chciałam, żeby to było takie bardzo poważne. Ja chciałam po prostu, żebyśmy, żebyśmy wiedziały, że mamy dokładnie tak samo. I nie biczowały się, jak to się mówi teraz, za ewentualne błędy, które później, za które będą nasze dzieci płaciły. Bo my i tak te błędy popełnimy. Nie ma innej opcji.
Także taka moja e, krótka historia na pierwszy raz. Musiałam przerwać, pójść e, nakarmić gaję. Em, na pewno wiecie, o czym mówię, bo wiem, że macie tak samo jak ja i właśnie dlatego, że mamy tak samo, chciałabym być z Wami też w kontakcie instagramowym, e, żebyście mi pisały, o czym chcecie rozmawiać, o czym chcecie, żebym ja mówiła, e, bo chciałabym z Wami współtworzyć Mam tak samo jak Ty, bo ja mam tak samo jak Ty.